Siemaneczka, Grachaj, witam was bardzo serdecznie. No, przede mną e, dosyć zacny event, Mistrzostwa Polski w najbliższy weekend się zaczynają dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego czerwca. W związku z tym stwierdziłem, że a, kupię sobie dziesięć paczek, sprawdzimy, sprawdzimy szczęście. Poza tym potrzebuję do jednego z deków e, legendę i jest to Szał. Zobaczymy, czy go otworzymy. Zachęcam was do oglądania oczywiście tych Mistrzostw Polski. Fajne wydarzenie. Udało mi się zakwalifikować do sześćdziesięciu czterech najlepszych graczy w Polsce, którzy mają e, <clears throat> zaszczyt wystąpić w tym turnieju. Będzie on transmitowany na kanale Blackfire Ice'a, więc zachęcam, zachęcam do oglądania. Fajna karta, jedna złota się pojawiła. A, a tutaj... Przy... O, legenda? Nie, już myślałem. Setup już powoli mam przygotowany, obmyślone wszystko. Będzie zagrywa-, rozgrywany ten, ten turniej w Best of Five Conquest. No i w drugim dniu w Swissie, a w drugim dniu top osiem będzie walczyło o tytuł mistrza Polski. Do wygrania chyba jest w sumie pula nagród pięciu tysięcy, pięciu tysięcy dolarów, więc całkiem, całkiem niezłe pieniądze. E, wow, epiczek. dziesięć kart przy openingu, całkiem spoko. Vivid Nightmare, nice. Teraz mamy dwudziestego czerwca w środę dwa tysiące osiemnastego roku, więc event startuje za cztery dni, więc stąd też z tego miejsca już wam o tym informuję, was również, moi drodzy widzowie YouTube'owi. Chociaż większość z was pewnie na Twitchu ze mną siedzi dzień w dzień, ale wiecie o co cho. No i no daj legendę. Daj tego szała, potrzebuję go, żeby szału nie było. Dla osób niewiedzących, yy, zmieniła się, zmienił się koncept mojej głównej serii na YouTube. Ym, o, fajnie, dużo epików. E, czyli Laboratorium Hearthstone i tam też raz na jakiś kwartał będę pokazywał wam, co pyłować, co nie. Na koniec tego openingu również poczynię małe zmiany w kolekcji, więc będziecie mogli widzieć też, jak tam, co się pyłuje, a czego nie, co też, co, co, co też jest przydatne. <clears throat> E. Cholercia. Cholercia, szmolercia. W ostatniej paczce legenda. Dawaj mi tego showa. dwa sześć, szarża dla moich stworków. Potrzebuję go do Recruit Huntera. Smutałkę. Więc będzie to w mojej ostatniej paczce. Bo mam jeszcze sto osiemdziesiąt golda. Jak się jest bieda streamerem, to się kupuje za goldy, a nie za pieniądze. <laughs> No. Pyk. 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 Pyk.
jedenaście paczek otwarte, dwa epiki, całkiem spoko, zacny był ten opening, ale niestety legenda nie dropnęła. Zobaczymy, czy będę w stanie wyściubać tutaj golda, bo chcę zrobić do Recruit Huntera tego wspomnianego wcześniej Huntmaster Showa. On kosztuje tysiąc sześćset dustu. Sprawdźmy, sprawdźmy te nowe karty. Ekstra, raczej się tutaj nic nie pojawiło. Jakiegoś super, tylko jakieś właśnie zwykłe uncommony. Możliwe, żebym naciułał z tego jakieś sto dwieście dustu. Maksymalnie. Epic. Mm, Rat Trap w ogóle niegrywalny. Śmiało go disenchantuję, nawet się nie przejmuję, że, że nie mam kolejnej kopii. Crushing Walls też nie widziałem nigdzie grywalnych. W jednej sztuce na szczęście zostawię. Tak, żeby niszczyły nam ściany. Bankier też nie widziałem, żeby był gdziekolwiek grywalny. A Witch Cauldron trochę się pojawiał. Corpse Taker również się pojawia. Sandbinder w jednej sztuce. Rascal też tam w jakichś paladynach był przez chwileczkę grany. Um, Nerubian Unraveler również. Grand Archivista, jeżeli już, to zawsze w jednej sztuce. Tak samo Dragon Catcher. Hatcher. Eee... A dobra, niech stracę. Niech stracę. Jeszcze brakuje tylko dodatkowego pyłu, więc ten dodatkowy pył sobie zrobię, pyłując uncommony za jakieś tam dodatkowe trzy czy tam cztery dustu. U, tutaj ile mamy dustu. Pyk. Pyk. Porobiony i Huntmaster Show stworzony. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia na Twitchu. Dużo emocji w ten weekend. Ja jaram się, mam nadzieję, że wy również ze mną. Do zobaczenia. Cześć, pa pa.